Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnych piątkowych inforojkach. Kochani, dzisiaj kilka informacji, kilka istotnych ym, aktualizacji, jeśli chodzi o strukturę mojego kanału. Z tego co widzę, dwa kanały polecane i standardowa y, jakaś akcja y, charytatywna, którą na szczęście udało mi się y, znaleźć, by komuś po prostu y, pomóc. Nigdy wcześniej tego nie robiłem, ale chciałbym serdecznie pozdrowić wszystkich nowych subskrybentów na moim kanale. Człowiek o tym po prostu zapomina, te subskrypcje lecą, stara wiara jest jak najbardziej od samego początku, ale też chciałbym zakomunikować, że cieszę się i witam na pokładzie nowych widzów. Kochani, troszeczkę za waszą namową, troszeczkę za, mając na celu ułatwienie sobie pracy pod kątem dodawania konkretnych filmów, konkretne playlisty, troszeczkę rozwarstwiłem, rozszczepiłem kilka podcykli, które wchodziły w jakieś główne cykle na odrębne playlisty, by ułatwić wam sprawę nawigacji po moim kanale. I do czego doszło? Kurs rysowania został podzielony na bazgrojki, czyli kursy, oraz na batalistykę, którą już za niedługo będziemy kontynuować, także nie bójcie się. To jest kwestia weny, myślę, że kwestia zrozumiała. Splatpack rozwaliłem na trzy części, czyli na szkolenia, kursy, lekcje, mecze, czyli luźny zapis luźnych gierek, czyli tylko taki gameplay, nazwijmy to, oraz akcja trzy P, P P P, promocja paintballowych pól. Moje urojenia były już od dłuższego czasu rozszczepione na branżowe i życiowe. No, największej y, przemiany doczekał się cykl Roy Playing Games. Jest główny w ramach nowych gier, y, starych gier, long shorty, y, Angry Shit Rage i horrorek we wtorek, a także wersję beta i demo gier. Tak po prostu wszystko było do tej pory w jednym worze nasrane. Stwierdziłem, że ułatwię życie, myślę, wam i na pewno sobie w jakimś stopniu. Oczywiście to nie są wszystkie playlisty na moim kanale, jest ich prawie trzydzieści, ale kanał umożliwia wyświetlanie tylko dwudziestu wybranych najważniejszych. Aaaa, Jensen? Dobra. Okej, rzućmy sobie okiem, co tu się działo od ostatnich inforojek na moim kanale. E, nie pora na handel, czyli druga część czwartej części, kontynuacja z pierwszego filmu z ubiegłego piątku, zaraz przed e, inforojkami. Następnie drugi, druga część cyklu, który ostatnio przewybornie, przemiodnie mi się nagrywa z nieukrywaną satysfakcją i zamiłowaniem. Naprawdę zastanawiam się tutaj, czy nie doprowadzi do tego, by filmy z tego cyklu nie ukazywałyby się przypadkiem częściej na moim kanale. Także już czekajcie na jutrzejszy dzień. Dzisiaj w ramach Amalura był Patryk Rojewski, jutro sto procent kurwa Roja. Naprawdę mega mrok będzie. Szykujcie się. Tylko tyle powiem, że filmik będzie o podtytule Lewatywa lawą. Guild Wars dwa z widzami i nasze rozmowy z Rokiem na temat, jak to widzimy, jak chcemy to zorganizować i tak dalej, i tak dalej. Rok zaproponował serwery amerykańskie, ja będę starał się przemycić jednak ideę serwerów polskich, po prostu. No wszystko ma swoje wady i zalety, no ale jak mamy się czuć bliżej, jakkolwiek to brzmi, no to chyba na polskich serwerach. Nie wiem, napiszcie, co uważacie w komentarzach. Paintball z widzami w Zabrzu, plus relacja i potężny test mojej nowej kamerki GoPro H D Hero kurwa dwa Viper Mega F P P Slow Motion Motherfuck, która naprawdę dała czadu i myślę w bardzo atrakcyjny, sympatyczny i pamiętny sposób uhonorowała wszystkie osoby, które zdecydowały się pograć ze mną w paintball w Zabrzu. Jak wcześniej komunikowałem, informowałem, jeszcze w te wakacje odbędzie się tego typu event z obniżonym progiem wiekowym do lat piętnastu ukończonych, a nie tak jak wcześniej szesnastu. To nie jest moje widzimisię, to jest informacja organizatora eventu. Perla i Rojo o grach i sporcie. Swobodna pogadanka gamingowego małżeństwa na temat przenikania się świata sportu ze światem elektronicznej rozrywki. czterdzieści minut kurwa z psycholami. Condemned Criminal Origins w ramach horrorek we wtorek. Ehm, albumy ze zdjęciami, część pierwsza lata dwa tysiące dwudziesty piąty, chwilowo w zastępstwie za Questions and Answers z kilku powodów powtarzalności się pewnych em, pytań oraz nadchodzących, e, powiedzmy przerw na moim kanale, biorąc pod uwagę oczywiście Las Vegas i Gamescom. E, mocna dawka Toma Clancy'ego Ghost Recon Future Soldiero, czyli ogarnięty ogar i presja czasu <clears throat> na przemienie z środy na czwartek. Rock and Royo o wymarzonych podróżach niemożliwych, czyli gdzie byśmy się chętnie udali, w jakie miejsce, krainy, świat, uniwersum, lokacje, e, gry, gdyby naprawdę wszystko to, co wymieniłem, istniało w rzeczywistości. Można byłoby się tam udać, coś zwiedzić, kogoś spotkać. Co my wybraliśmy, wy również, jak się okazało w komentarzach, wybraliście wyborne lokacje. Ciepły jeszcze materialik, przeprosiny na starych śmieciach, wyjaśnienie nieobecności Fabla na moim kanale i jednorazowy powrót do Age of Amalur Reckoning, część siódma. To by było na tyle. Nadrabiajcie, kochani, zaległości. Weźcie pod uwagę to, co wam powiedziałem o playlistach. I to mniej więcej tyle, jeśli chodzi o o mnie. Przejdźmy teraz do rzeczy ważniejszych, mianowicie ciekawa inicjatywa, specjalna taka facebookowa strona Serce w naprawie. O co dokładnie chodzi, komu możecie pomóc, jak to wygląda, jak cały proces, jaka jest idea, możecie przeczytać na tej e, stronie. Jak zwykle uważam, że idea szczytna i mając taką, a nie inną pozycję na polskim YouTubie, trzeba wspierać takie akcje, albowiem nas to gówno kosztuje, a osoby, o których się mówi, mogą naprawdę dużo zyskać. Tyle w temacie, myślę, że było to wymowne. Przejdźmy teraz do dwóch polecanych kanałów. Pierwszy to Freaky Gamers i strasznie urzekł mnie tutaj layout, taki no wiadomo, bazgrojkowy na stronie. O co chodzi? Mimo że nie ma tutaj vlogów, cała idea vlogów jest wmontowana w strukturę okienek. Często dochodzi do więcej niż jednej osoby biorącej udział w takim y, rogu y, kamerki. Bardzo fajna sprawa, która dodatkowo w sposób bardzo atrakcyjny wpływa na jakość materiału, treść, formę, ogólnie content. Polecam serdecznie, naprawdę fajna stronka Freaky Gamers. Kto następny? Rav. Myślę, że tak to się wymawia. Oprócz wielu sympatycznych ym, playlist skupionych, opiewających na konkretną grę, są również vlogi i e, alogi. Bardzo sympatyczne, bardzo fajny facet z, z pomysłem zarówno na siebie, swoje życie, jak i swoją e, karierę e, zagrajmerską. Serdecznie polecam R A F. To było tyle, także subujcie, jeśli uważacie, e, że te kanały na to zasługują. Oczywiście nic pod przymusem. Naprawdę, z całego tego dzisiaj bullshit stormu Rojo profesorka, to jest najważniejsza informacja. No i oczywiście te rzeczy, o których wspomniałem, czyli motyw z playlistami, standardowy przegląd tygodnia. Co w tym weekend, kochani? No myślę, że sympatycznie wybuchowo. Jak wiemy, druga i ostatnia beta zamknięta gry Guild Wars dwa i możecie się przynajmniej, myślę, że jak mi się uda dwóch filmów, nie wiem czy w niedzielę, niedziela, poniedziałek, zobaczymy jak to ogarniemy, z nowych ras, z nowych klas w ramach tej sympatycznie zapowiadającej się gry, której to już premierę udało nam się odgadnąć, odgadnąć. Jesteśmy po prostu poinformowani. Po prostu zajebiście chciałem złożyć zdanie, tak elokwentnie, fajnie, kurwa, wyszło jak zwykle, dobra. Ehm, to raz, dwa, jutro, dzień, sobota, mega kontrastu, czyli na początku Rojo w ramach Angry Shit Rage, a potem sentymentalnie przez gry i Patryk Rojewski. Kochani, dziękuję wam serdecznie za uwagę, życząc wam wybornego, switaśnego, sympatycznego, ciepłego, bardzo fajnego, rokującego na przyszłość weekendu dla, od, dla was, od waszego Roja. Serdeczna tarcza dla wszystkich, bez kurna wyjątków.